Część druga. O, potoczek. O, i tu większy. Fajnie. Taki wodospadzik. <laughs> Malutki. Parę kropelek jest. Lecimy do górek. Lecimy. Tu będzie gdzieś źródełko chyba. Yy, jak to się nazywa? Pijalnia wód. Tak, mostek. Maleńki, fajny. No, jak sobie... O, tam sobie można się wdrapać, nie? No, no i wyleciałyśmy na, na centrum. No, może tutaj pójdziemy, nie? Uuu, stabilne to? No tak. Potoczek. No i fajnie. No i z drugiej mańki. No tu już ulica niestety. Pizza i tak dalej. Lecieliśmy.
Wiesz, taka chemia. Taki, taki syf. Że zamiast skóry ugotować
No, pięknie. Po lewej stronie ciuchcia stacjonuje. Trzy trasy proponują. Po stronie do Wisły, Pałac Prezydencki. Wybieramy się właśnie trzecią trasą. Trzy i pół godziny będzie trwała wycieczka. To będzie fajowa. No, piękna widoczność jest dzisiaj. Mm. Główna ulica, można powiedzieć, w stronie. Spieszymy. Panie, nie będziemy filmować panów, bo może sobie nie życzą. O, idziemy tu. O, już ciuchcia jakaś stoi. Na dziesiątą trzydzieści. Opóźnionko? Tako, by, tako będziemy jechać. Ale to później. dziesiąta trzydzieści, czternasta trzydzieści. Dwa kursy. Najlepiej zarezerwować. No jak nie, no to jak się uda, to jeszcze jest miejsce. pięćdziesiąt złotych trzecia trasa, druga chyba czterdzieści, tam i pierwsza dwadzieścia pięć, najkrótsza.
Wjazdówki takie fajne z przewodnikiem. Dobra. Tak wygląda Wisła. A, troszkę jakby więcej. Idziemy tam, nikt nie przyjedzie. Idziemy sobie. No, żeby nie wypadła kamereczka. Mhm. O, tak wygląda ciuchcia. Fajna ciuchcia. Tu, tu, tu. Zobaczymy, jak się jedzie o czternastej trzydzieści. Ciuchcia. Ciuch, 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 ciuch. Idziemy nad Wisłę znowu. Tutaj to mało, same kamyczki. No to tak jakby trochę wezbrało, ja nie wiem. No, chyba tak. Wcześniej było mniej tej wody. Tej rzeczki. No. Dobrze, dobrze. Ptaszki zadowolone, kaczuszki i tak dalej. A bądka nie widzę. Super. No, oczywiście plażują. E, to piechury. Czy plażowanie to nie w głowach. Nie. No, jeszcze dziurkę, nie? No. Niby wszystko ładnie widać. Pięknie. Taka okolica i taka sytuacja. Hmm? Dobra.